Trzy ciekawostki na temat Jeremiego Frimponga. Frimpong chciał dołączyć do Liverpoolu już w wieku dziewięciu lat. Jak wyjawnił w wywiadzie na początku tamtego sezonu, wybrałem Liverpool. Miałem podpisać kontrakt, ale wtedy jazda samochodem nie była czymś powszechnym. Moja rodzina nie mogła sobie na to pozwolić. Można więc powiedzieć, że Jeremy spełnia swoje marzenie z dzieciństwa. A jeśli chcesz być na bieżąco z informacjami na temat Liverpoolu, to zostaw obserwację na moim profilu. W rodzinie Frimpongów Liverpool zawsze był na pierwszym miejscu. Podczas wypełniania obowiązków medialnych związanych z podpisaniem kontraktu, Jeremy ujawnił, że jego tata i brat są wielkimi fanami Liverpoolu.
That play for your club.
Yes, of course.
Jeremy urodził się w Amsterdamie, jednak w wieku siedmiu lat przeprowadził się do Anglii. Mieszkał w Manchesterze z mamą i sześcio, sześciorgiem rodzeństwa. Frimpong mógł wybrać, dla jakiej reprezentacji chce grać. Holandii, gdzie się urodził, Ghany, z której ma korzenie, czy reprezentacji Anglii. Jak każdy wie, wybrał Oranie. A jeśli ty znasz jakieś inne ciekawostki na temat Frimponga, podziel się z nimi w komentarzu i widzimy się w kolejnych filmach na temat Liverpoolu. Nara.